Jeśli chodzi o serię 6M, a dokładnie o modele od 90 do 120 koni, to często to, co chcieliśmy zaznaczyć, to ich możliwości w ciężkich pracach, a więc dzięki temu, że zwiększyliśmy tutaj udźwig podnośnika, zwiększyliśmy ładowność, te ciągniki spokojnie mogą poradzić sobie czy to z agregatami uprawowo-siewnymi, z ciężkim obciążnikiem z przodu, czy to z czteroskibowym pługiem. Ale rzadko zaznaczamy ich możliwości w tych lżejszych pracach, a więc w tym przypadku żniwa zielonkowe to idealny przykład na to, jak można również wykorzystać taki ciągnik po zdjęciu obciążenia z tego ciągnika i po zagregowaniu go z maszynami zielonkowymi. W połączeniu z przekładnią bezstopniową daje to nam dodatkowe możliwości, a jeszcze jeśli dodamy do tego nawigację, czyli nasz AutoTrac, te możliwości jeszcze bardziej się zwiększają. Jak to działa w praktyce? Zobaczmy w środku. W pracach podczas zbioru zielonki można również wykorzystać pełnię dobrodziejstw, jaką niesie ze sobą prowadzenie automatyczne AutoTrac i przekładnia bezstopniowa AutoPower. Zacząłem sobie od tego, że ustawiłem maksymalne obroty silnika na takim poziomie, żeby uzyskać 540 obrotów na minutę. Następnie mogę sobie ruszyć, włączyć sobie wałek odbioru mocy, przesunąć dźwignię gazu, ręcznego gazu do maksymalnej pozycji, tak aby to ciągnik doszedł mi do prędkości 540 obrotów na wałku odbioru mocy. Opuszczam sobie mój przetrząsacz i teraz mogę sobie płynnie regulować prędkość jazdy tym suwakiem, czyli teraz jedziemy sobie 8,5 na godzinę, mogę sobie dojechać do końca pola i zwolnić. Teraz jedziemy na przykład 3,5 km na godzinę, cały czas mając tę samą prędkość na wałku odbioru mocy. Jak jeszcze można wykorzystać prowadzenie automatyczne AutoTrac? Nawet jeśli chcielibyśmy po prostu, tak jak tutaj, przetrząsać ten materiał, nie muszę zapisywać całej ścieżki, wystarczy, że nacisnę jeden prosty przycisk, czyli Quick Line. Po naciśnięciu tego przycisku ciągnik przejeżdża 14 metrów i automatycznie zostaje stworzona linia naprowadzania. Zostało 3 metry. Linie naprowadzania właśnie się nam tutaj stworzyły. Mogę sobie podnieść teraz przetrząsacz na końcu pola i wjechać sobie w dowolny przejazd. W tym przypadku ustawiam się już do kolejnego przejazdu. Naciskam przycisk AutoTrac Opuszczam sobie przetrząsacz i za pomocą przekładni bezstopniowej, cały czas mając tyle samo, taką samą prędkość na wałku odbioru mocy, przyspieszam sobie ciągnikiem. A więc ta praca, nawet w takich pracach zielonkowych, może być zdecydowanie prostsza i zdecydowanie przyjemniejsza, posiadając właśnie te pełnię dobrodziejstw, czyli przekładnię bezstopniową i prowadzenie automatyczne AutoTrac.